Trzymam konie zimnokrwiste, przeważnie klacze pochodzące z Nowych Jankowic, łagodne konie, dobre do utrzymania. Troszeczkę cena koni teraz skoczyła, dobry źrebak to i dobrze zapłacą. No i cóż więcej mogę powiedzieć, tylko że z hodowcami się już teraz nikt nie liczy. Jest problem. Żeby troszeczkę to teraz lepiej dbali, to i by było troszeczkę może wszystkim lepiej.
Tu mamy klacz huculską, piękna karostrokata, jak widzimy, jest siedmioletnia. Jest to klacz hodowli pana Tadeusza Klęka z Ruskich Piask. No jest to klacz hodowlana oczywiście, z licencją. Jest to dzielna kobyłka, sprawdza się idealnie dla małych dzieci, w tereny, po prostu idealna do wszystkiego.
Koreczki robimy po to, żeby ładniej pokazać szyję konia. Żeby było pokazać linię całą, żeby tutaj wszystko było widać.
Sędziemu, które pozwolą sędziemu łatwiej ocenić krowę, bo on ocenia wzrokiem po prostu, no nie? Pa, patrzy na, patrzy na to z punktu widzenia hodowcy, z punktu widzenia fachowca.
Mów pan, a ja łapię.
Musi po prostu widzieć to, co chcemy zobaczyć. Sam pan wie, że krowa wymyta, wystrzyżona, wygląda ładniej, zgrabniej. Nie ukrywamy żadnych defektów. Musi być to naturalnie i estetycznie. Sam pan ma teraz porównanie z krową, która na przykład ma jeszcze skończony. Ta jest już skończona, ta też. Za chwilę jeszcze będą zrobione ogony.
To jest rasa kóz burskich, to są młode koźlaki, czternaście miesięcy dopiero mają. Kozy, no jeszcze nie pospolite u nas, bo to jest typowo rasa kóz mięsnych. Tak, rasa kóz przywędrowała do Europy z Afryki. Oni są w Europie dopiero gdzieś od lat osiemdziesiątych.
Andrzej Junkuszew, Uniwersytet Przyrodniczy, Katedra Hodowli Małych Przeżuwaczy i Doradztwa Rolniczego. Jak Państwo widzicie, tutaj znajdujemy się na wystawie rolniczej w Sitnie przed prezentacją owiec ras linii syntetycznych. Są to linie, które są dostosowane do potrzeb naszego tutaj regionu, wytworzone właśnie na naszych, na naszych rodzimych rasach. Doskonała mięsność, doskonałe przyrosty, doskonałe przystosowanie do warunków środowiskowych.
Są to zwierzęta takie, które rzeczywiście w tej chwili ten kierunek główny mięsny so, y, reprezentują i doskonale się sprzedają. Ja tutaj chciałbym pochwalić nasz Regionalny Związek Hodowców Owiec i Kóz w Lublinie z racji tego, że my mamy jako jedni z najlepszych, jedni z najlepszych materiałów rzeźny w Polsce. Doceniani jesteśmy przez wszystkie, przez wszystkie nacje, które od nas importują zwierzęta, ale także, prawda, na rynek krajowy produkujemy olbrzymią ilość tego pogłowia naszych tutaj zwierząt przeznaczone jest na rynek krajowy, są sprzedawane, są cenione, doskonała jakość dietetyczna, smakowa. Fantastyczne, fantastyczne zwierzęta, które tutaj możecie Państwo sobie zobaczyć.